Siema, gramy w Batllelands. Jest to tryb drużynowy, po czterech graczy. Chyba. Czy po trzech? Nie wiem, chyba czterech. No i co, zagramy sobie trzy meczyki, myślę. I na tym poprzestaniemy. Jestem troszkę zmęczony, ale chciałem nagrać dla was film. Wiem, że ogląda tą serię parę osób codziennie wieczorkiem. Także już jest dobrze. Mam dla kogo nagrywać. Jest świetnie. Cieszę się, że jesteście. Gdzie lecimy? No molo, molo, molo. Dobra, tory mogą być. Jestem mega zmęczony. Słychać to po mnie. Ach, spalę sobie tylko szluga i pójdę spać potem. Tak to będzie wyglądać. Cyk, idziemy tu. O, skrzynecka. Once again. O, pięknie. Złota snajpa. Gościu stoi. Lipa. Strefa będzie szła. O, chodź. Obejdziemy se więzienie. Wyjdziemy do niego. Zobaczymy, co tam jest. Może coś znajdziemy ciekawego. Chociaż nie zdaje mi się. I pójdziemy do ekipy. O nie, apteka. Dobra. Oni niech sobie biegną. Kurwa. Co tak daleko to jest? Ja sobie wezmę apteczkę, podniosę. Pięknie. Tego kurwa się zabije, dziada. Dobra, żyjemy. O nie, najgorzej. Strefa dalej biegnie. No i mamy przejebane, bo przez jebanego laga. No i chuj. Kurwa, to ten też umiera. Szkoda, szkoda, naprawdę szkoda tej gry. No co on robi? <clears throat> Czego strefa nie zabija? Ogólnie. Gdzie jest czerwony? Tam. Zielony też umiera. Lipa, no. Popatrzymy sobie, jak ten gra. Kurwa, jaki on ma lód.
Dobre ma te. Ale ma, kurde, jedno zwycięstwo, osiem zabić, co to jest? Niedoświadczony gracz, ani troszkę. Jeszcze idzie po skrzynkę. Nie, niepotrzebnie. Nie, naprawdę, no. Dobrze, dobrze. Zobaczymy, jak będzie strzelał z tego na drużynówce. Na drużynówce zawsze jak jest więcej osób, to ciężej zabić, bo mogą się podnosić jeszcze. Nie stój tu z tym, bo trafisz w ścianę, to tobie obrażenia ziomuś polecą. Idź se po armor. O, co? Nie widzieli go? Jakim cudem? Dobra, idzie go lać. No, gościu jest nie najlepszym graczem. Czemu? Mhm. No nie. Nie było to dobre spotkanie. Jeden frag. Troszkę expa. No nic. Lipa, gramy dalej. Przygotuj się na akcję transport bojowników do Battlelands. Ale miałem dzisiaj miły dzień w robocie po prostu. Mam z takim Adamem pracę. I byliśmy na jednej zmianie dzisiaj. Kurde, jak się śmialiśmy. Jakie klientki u nas w ogóle były, kurde, w takich strojach, że ło, takie podkreślone wszystko, nie? Takie trzydzieści pięć lat może. Klientki, no fajne, kurde. Każdy się obracał. <laughs> Aż gościu z glazury spojrzał fachowym okiem fachowca. Kurde. To było dobre. Jeśli mam brać tą broń, to wolę wybrać gówno niż tą broń akurat. Spierdalaj. O, dobrze. To moje było. <clears throat> Idziemy po snajpę. Spiżej. Get the fuck out, bitch. Dobra. To jest nasze. Pójdziemy sobie na rezydencję sprawdzić, co tam się kryje. To idź, idź, kurwa, idź. Jest otwo... Że... No to tamtą wezmę. No. Ha. Świetnie. Spierdalaj, gościu. Dobra. Idziemy w głąb strefy. Co by nas tamta nie pożarła. Mamy mocną ekipę. Dobre bronie. Każdy kontakt, kurwa, jest wygrany przez nas. Można by było więcej zdrowia sobie zdobyć przez armor, ale to zobaczymy. Tutaj, żeby się nikt nie krył. Czysto. Dobra, idziemy tu. Na dół. O kurwa, zgarniemy ten zrzut. Sobie wezmę armor jeszcze. No, idź, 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 zobacz, czy coś tam jest. Kurwa. Hmm.
Weź se, weź se. O, pięknie, kurwa. Co? Ale gościu głupi. Chociaż no może pomyślał, że mamy dwie na blisko, to on będzie miał na daleko jedyny. <clears throat> O kurwa. Ale mam... Nie no, mam taką pakę. Gościu, co ty kurwa? Czemu chodzisz po strefie? Dobra, chodźcie do, do krzaków, kurwa. Dawajcie, albo tu, do budynku, do budynku. Kurwa, nikogo nie ma. Nigdzie nikogo nie ma, ale to dobrze, będziemy ich dojeżdżać. O, tu będą z tego, ze zrzutu wracać. O, proszę. Chodź apteczkę weź. O kurwa. Tamten leży. W ogóle. Nie wiem, ja się trzymam na razie z daleka. Ratujcie go tam. Dobra. I teraz tego, ja go dobiję. No, dajcie mi. Ale jest, kurwa, dobry mecz. Posuń to się. Ja chcę to. No nie. Paranoja. Kurwa. Ha. No ale dobrze, wygra-, wygraliśmy zwycięstwo. dwieście pięćdziesiąt tych punktów śmiesznych. I co? Ile to nam da tych punktów, żeby na tą skrzynkę? Ile przejdzie? O kurwa. To co? Otwieramy sobie? Dobra, to ja robię pauzę, klasycznie. Sorry, otworzyła mi się, ale to dlatego, że użyłem przez przypadek tych diamentów, kurwa. Tych zielonych. No tak wyglądają dropy. Ach, nic ciekawego niestety. Dobra, więc to by było chyba na razie dzisiaj na tyle. Jeszcze możemy sobie popatrzeć tu. Zadać obrażenia. Hmm. Nie, no już raczej nie. Dobra, także żegnam się z wami.